Chodźcie, dzieci, chodźcie. Dziadek opowie wam opowieść wielkanocną. Opowieść tragiczną. Opowieść o tym, że zawiść i nienawiść może zniszczyć i rozdzielić każdą rodzinę. Nawet tę z niebieską kartą. Nastała w końcu Wielkanoc. A było to dawno, dawno temu, za czasów komuny. W tym samym domu, co teraz my jesteśmy. Kiedy jak nigdy w kwietniu spadł śnieg i pizgało tak mocno, że jajca same chowały się do dupy. A wszystko zaczęło się od tego, że brat Romka przyniósł do domu majonez kielecki. Ja pierdolę, ale pizga. Kto by pomyślał, że w kwietniu spadnie 20 cm śniegu? Dobrze, że przynajmniej wrzuciłem te stare opony do pieca, to raz, dwa się rozpali. Cześć, Roman. Cześć, cześć, przyniosłeś majonez? Oczywiście, że tak. O, i proszę, cyk, majonezik kielecki. A po co mi ocet do jajek? No chciałeś majonez do jajek, to masz. Wynoś się z mojego domu. No weź, Roman, trzeba próbować nowych rzeczy. Już wolałbym na sucho te jajka wpierdalać niż gwałcić dietę kielecką octową, a tfu! Kogo tam niesie otwarte?
Ja ale was słychać z drugiego końca wsi. Już myślałem, że zaczęliście pić beze mnie.
Ale my jeszcze trzeźwi.
Trzeźwi? 7 rano w Wielkanoc i wy jeszcze trzeźwi? A drzecie się, jakbyście już nieźle byli urobieni. Dobra, ale skoro tu już jestem, no to polewajcie, żebym się rozgrzał i jakoś zapił tego wczorajszego kaca. Jak to się mówi, gość w dom, Bóg w dom. Tak w ogóle o co się kłócicie?
To bezguście zwany moim bratem uznał, że przyniesie nam na spróbowanie do jajek majonez kielecki. Bo spróbowałbyś innego majonezu, a nie ciągle ten sam wpierdalać, choćby do jarzynowej. Kieleckim? Sałatka jarzynowa z octem? Używanie tego kwasu kieleckiego do sałatki to zbrodnia przeciwko ludności.
No ale po co wy się kłócicie?
Kłótnie o pierdoły to polska tradycja, a tradycję trzeba szanować.
Ech, jak dobrze ja należę do trzeciej grupy i mam z tym spokój.
Jakiej trzeciej grupy?
Do trzeciej grupy osób, które najzwyczajniej w świecie za majonezem nie przepadają. Tylko my zazwyczaj siedzimy cicho, bo jeszcze byście się przeciwko nam złączyli. O kurwa, wypaliłem.
Czekaj, czekaj, przecież ty zawsze jadłeś jajka z winiary.
Powiem krótko, po kilku głębszych to i nawet moja teściowa to Miss Polonia. A i tak zawsze się upijam, zanim do Romka na śniadanie przychodzę, więc jakoś wchodzi.
Ale jak bez majonezu jeść jajka? Przecież to nie po bożemu. Jaćka, lej czystej, bo ja tu nie wytrzymię. Jeden wpierdala jajka z octem, a drugi na sucho. To ja już bym wolał, żeby mój syn był politykiem. Taki to przynajmniej potrafi kłamać. Oż ty! Nagle obaj bracia rzucili się na siebie i zaczęli okładać pięściami. To w oko, to w zęby, to w brzuch. To kręcenie zasuty grubasa, a nawet i w krocze dali sobie po razie. Szwagier próbował załagodzić sytuację, ale tylko został wciągnięty do walki i teraz cała trójka dała sobie raz po razie. W końcu po godzinie tej walki cała trójka wsiadła z powrotem do stołu. To co, remis? Ja ci kurwa dam remis, ty gastronomiczny degeneracie, ty. Jaćka, gdzie ta wódka?
Romuś, nie denerwuj się.
Ale wódki, no jakby ci to powiedzieć, nie ma.
Wychodzę. Siadaj! Jest jeszcze zakazana wódka dziadka Stefana. A to czasem nie jest czysty metanol? Ano jest. A ktoś mi tu mówił, że mu wszystko jedno, bo wypity. Ty serio myślisz, że po tym wszystkim będę pił razem z tobą wódkę? Czy ja ci wyglądam na debila? Tak. Polewaj. I tak minęły godziny picia alkoholu na umór. Ale kiedy wódka się skończyła, Roman wpadł w szał alkoholowy i zaczął jeść majonez kielecki, nie zważając na smak octu i na obecne w jego organizmie zatrucie alkoholowe. Jadł i jadł i jadł i jadł, aż go zamroczyło. Ale po chwili jadł dalej. Nagle Roman padł na ziemię i zaczęło nim telepać jak klopsikami w Ikei, gdy źle wymówicie nazwę mebla. Jaćka wpadła w panikę, brat Romana zeżygał się sam na siebie, a szwagier? Szwagier zaczknął tylko. Później przyjechała karetka pogotowia ratunkowego i zabrała Romana do szpitala. Tam z cudem go odratowali, ponieważ alkohol zawarty w jego organizmie w połączeniu z octem zaczął wymywać jego kości. I dlatego w naszej rodzinie od dawna jemy tylko majonez winiary, żeby znowu nie doszło do takiej wielkiej tragedii i wojny polsko-polskiej. Koniec. O, wasza babcia wróciła.
Mariusz, od 40 lat łazisz ciągle w tym samym ortalionie, byś się przebrał w końcu.
Rycerzem Ortalionu zostaje się na zawsze.
Mariusz, patrz, co dostałem od Agatki. Majonez kielecki. A i pamiętaj, że dzisiaj przyjeżdża jeszcze twój brat i szwagier, który nie lubi majonezu.
Wnusie, dziadek wychodzi!